Chciałem się cofnąć jeszcze właśnie w czasie do tego, jak z Kacprem Tobiaszem zostaliście odrzuceni z Legii w młodym wieku. Siedzieliście sobie jako zawodnicy Sępa Ursynów w jednej szkolnej ławce i co czuje taki młody chłopak? Jest sfrustrowany tym, że się nie udało przebić w tej największej akademii w Polsce?
Wiesz co, byłem chyba zbyt młody, żeby się przejmować tym.
Mhm.
Był płacz, mówisz sobie, czemu, czemu, co ja zrobiłem takiego, że mnie odpalili, nie?
Mhm. Mhm.
Mając dziesięć lat. Przecież dziesięć lat to powinien się cieszyć piłką, kopać piłkę, wychodzić na boisko i strzelać bramki, nie? A tutaj nagle jakaś selekcja, że tutaj źle, to, to źle. Dla mnie uważam, że to było trochę za wcześnie na takie rzeczy. Miałeś dziesięć lat, on miał też chyba dziewięć dziesięć lat, nie?
Mhm.
Ale nie była frustracja, po prostu ty poszedłem do Sępa, no bo mieszkałem, mieszkałem na Ursynowie, rodzina mam na Ursynowie, było blisko i chciałem po prostu cieszyć się gry w piłkę, nie? Strzelać bramki, wiesz, taka znowu taka radość, taka grecka radość
Mhm.
Mhm, mhm.
wróciła, nie? No i po prostu szło, nie? Tak szło, szło, szło. Potem poszedłem do starszych roczników, też szło. Kadra Mazowsza też mi dużo dała, u trenera Piotrka Mosóra, bo wtedy też mi dał szansę i wiadomo, na tych młodzieżowych kadrach, jak jesteś młodszy, to dużo osób też przyjeżdża z innych klubów, tych polskich, cię ogląda i jest łatwiej.
Mhm.
Ale wiedziałem, Legia ogólnie chciałem, powiedziałem, że to jest wypożyczenie, a to nie było do końca wypożyczenie, nie?
Okej. Mhm.
Trzyletnie wypożyczenie, no.
<laughs>
A wcześniej półroczne testy.
Tak, dokładnie. I chcieli, żebym po roku wrócił do, do Legii z Sępa, ale ja nie chciałem. Ja mówię, że Sęp mi dał szansę, ja się tu cieszę, szczęśliwy.
Mhm.
Nie chcę znowu podchodzić do takiej selekcji. Ja po prostu chcę korzystać z życia, takiego piłkarskiego, dziecięcego.
Mhm.
A nie korporacyjnie już tak, prawda?
Po prostu, a nie taki, bo trochę to była korporacja.
Mhm.
W tamtych czasach w Legii nie było do końca tak, że dużo osób wtedy, strasznie dużo osób było tak.
Duży przemiał był, prawda?
A wiadomo, że to jeszcze nie był ten moment, kiedy jest największy przemiał, kiedy masz czternaście lat i zaczynasz gimnazjum, gdzie jest po prostu masakryczna selekcja.